Dobra, jestem i spadłem. Właśnie spadłem stamtąd i muszę się zaraz sprawić. Świętym Mikołajem, tyle że takim zielonym niestety. Ojej, Sweet mi przeszedł. Hu, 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 hi, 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 ha, ha, ha. Ajaj, karamba. I jest. Teraz! No, w górę, w górę, w górę i guzik. Kurde. I znowu nie widzę skinów. Tak, tak, tak. Znowu nie widzę skinów. Nie wiem czemu. Na jeden pięć dwa nie widzę skinów. Swag. I shit. Kurde. Chyba będę jednak musiał spamić tym guzikiem. Ajajajajaj. Dobrze, więc... Ale teraz te parkury są nieco trudniejsze. Ała. Nie, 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 nie! A więc spamienie nic nie daje. Hm. Albo... Dali mi potionki speeda, więc nie będę oszukiwał. Chyba zrobię coś, co nie będzie oszustwem, lecz oni tego nie przewidzieli. A w ogóle coś co jak będę spamił. I drugi guzik. Hmm. Zaraz. A więc trzeba było spamić. <laughs> Aha. Ja nie mogę, no bez jaj, co to jest? Dobra, chwila. Trzeba było spamić. Co tam mamy? Jej. Jaki troll. Nie no, normalnie rozumiem takie trollowanie, ale teraz taki troll. I am the Batman. O lol. Tam są drzwi. Muszę tam wskoczyć. Ale pytanie jak? Ja chyba tak. <laughs> Wow! Dobra. B for, bo matko, to fajne, co to jest? Opcji. Y, chyba popsułem. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dobra. Jako że tu byliście. Before going for a good checkpoint. Dobra.